Siema, z tej strony ja, czyli agis i witam was w odcinku takim troszeczkę halloweenowym. Co prawda nie ma jeszcze Halloweenu, ale postaram się, abyście w tym odcinku poczuli się, jakby już było Halloween, opowiadając wam taką troszeczkę, no, z Halloween związaną historyjkę. A swoją drogą, jeżeli jeszcze nie macie dekoracji halloweenowych, to możecie zajrzeć na naszego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, ponieważ tam ostatnio zrobiłem na kanałach takie różne właśnie dekoracje halloweenowe i wszystko ładnie ozdobiłem, także jeżeli chcecie tam zajrzeć i ewentualnie ukraść dekoracje albo z nami pogadać, to zapraszam. No w każdym razie o dekoracje halloweenowe chodzi też w dzisiejszym odcinku, ponieważ no pomyślałem sobie, że ogólnie w tym roku będę obchodził święta tak troszeczkę bardziej, chociaż w sumie Halloween to obchodziłem jednak w zasadzie co roku dosyć szumnie, a bynajmniej starałem się robić jakieś niezłe pranki na dzieci bądź co innego. Może mówienie czegoś w stylu pranki na dzieci brzmi trochę tak, jakbym zapraszał kogoś do mojej prywatnej piwnicy, natomiast chodzi mi bardziej o to, że no obchodziłem Halloween dość szumnie i widać to też na moich halloweenowych filmikach z poprzednich lat, które znajdziecie swoją drogą również w opisie. Zawsze robiłem jakieś takie szumne rzeczy, ale w sumie jeżeli chodzi o ten rok konkretnie, to pomyślałem sobie, że Halloween obejdę bardziej tak dla siebie, personalnie, osobiście, po prostu przyjemnie w domku z rodziną, ze znajomymi i tak dalej. Oczywiście znajomi i rodzina wszystko fajnie, natomiast prawdopodobnie zamknę się też w pokoju na parę dni i będę udawał, że no udzielam się halloweenowo, grając w jakiś tam halloweenowy evencik w jakiejś gierce w stylu Metin albo jakiś Overwatch lub coś innego. Ponieważ to też zawsze lubię, co nie wiadomo, realny świat realnym światem, ale na dobrą sprawę jestem też gamerem, dlatego muszę się udzielać gamingowo i z tego powodu, no niestety widzę to jako potrzebę, żeby zamknąć się niestety w pokoju i poobchodzić też Halloween właśnie w jakiejś tam gierce, ponieważ to jest dla mnie jakaś też ważna część tego. No ale wracając w każdym razie do początku, bo tutaj już się troszeczkę, e, że tak powiem, odnoszę od tematu, no postanowiłem obchodzić Halloween tak bardziej, no, z rodziną i ze znajomymi, dlatego postanowiłem również ozdobić swój dom tak troszeczkę halloweenowo. Pomyślałem sobie, no nawet w tym roku może dynię zrobię, co nie takie sprawy, no i oczywiście obejrzę jakąś tam masę horrorów. No a żeby te horrory się fajnie oglądało, no to też pomyślałem sobie, no kupię sobie jakąś tam y, dynię na R G B, żeby mi się świeciło nam szesnaście milionów kolorów, no i przy okazji wtedy będzie niezły mood do oglądania filmików na Netflixie, więc czemu nie? No dobry początek mojego ozdabiania, postanowiłem więc popatrzeć, co inni robią, ponieważ na dobrą sprawę moje, że tak powiem, oryginalne pomysły to na dobrą sprawę w dziewięćdziesięciu procentach podpierdalanie pomysłów od innych, aczkolwiek ktoś kiedyś powiedział, że podobno najlepsze pomysły są podpierdalane, więc hej. Wpadłem jednak, że może sobie kupię jakąś tam śmieszną maskę i w sumie wpadłem też na pomysł, że właśnie jakieś tam dynie R G B, czy może jakieś tam świeczki, czemu nie, żeby po prostu w moim domu tak było to czuć to takie Halloween, że jest strasznie i w ogóle i tak dalej. No więc wybrałem się w sumie na, że tak powiem, zakupy ze znajomymi i było nawet zabawnie, ponieważ chodziłem sobie w jakiejś tam kurwa masce, co nie znalazłem jakiegoś tam, e, Jak on tam miał? Michael Myers, co nie maskę jego, i sobie ją założyłem i sobie z nią chodziłem, mówię, ale jestem edgy. Zabraliśmy sobie tam różne swoje, że tak powiem, zasoby na Halloween, czyli te wszystkie dekoracje, plus jakieś tam jedzonko, jakiegoś tam sneakersa, żeby nie gwiazdorzyć i inne takie różne akcesoria. No i w sumie z zakończonymi zakupami wydaliśmy się do kasy, bo pomyśleliśmy, że wszystko będzie spoko. Okazało się jednak, że przed nami szedł jakiś ziomek, który w sumie wyglądał na jakiegoś doros- dosyć dorosłego faceta, więc jakoś tam sobie specjalnie nic nie myślałem. Coś tam niósł ze sobą zakupy, mówię, no to wszystko spoko, przecież tam co, co tam, normalny klient w sklepie. No i rzeczywiście wszystko z nim było normalnie do momentu, kiedy podszedł do kasy, ponieważ podszedł do kasy, wykładał tam różne swoje towary i tak dalej. E, no <laughs> oczywiście, że e, pokazał kasjerce swoje towary, jak to w Wiedźminie się mówiło. Nagle się jednak okazuje, i to jest w sumie coś, czego naprawdę się od takiego dorosłego mężczyzny, który dosyć dojrzale wyglądał, bo w sumie był taki z metra cięty, no ale broda zapuszczona i wyglądał w sumie jak jakiś taki gnom, więc myślałem sobie, że będzie naprawdę poważny, okazało się, że jednak nie. Ponieważ miał ze sobą maskę Anonymous, wiecie, tych hakerów Anonymous, znaczy hakerów, no w sumie chuj wie co to są za ludzie, bo jak to sama nazwa mówi, są anonimowi, więc w zasadzie mogą być, być to hakerzy, mogą być to jakiś, nie wiem, kurde, pastor w kościele albo jakaś pani Halinka z elektrowni. Ja ogólnie myślałem, że to ja mam dwanaście lat mentalne, jeżeli o to chodzi, no i to jest w sumie jak najbardziej prawda, tylko że ja na Halloween wziąłem sobie maskę Michaela Myersa i pomyślałem sobie, że to jest naprawdę spoko kostium, czemu nie, nawet do mnie pasuje, uważam, że naprawdę, no jak to się mówi, odzwierciedla moją osobowość. O, proszę bardzo, kurde, słowo, ale dobre słowo. Wracając jednak do tego ziomka, no pomimo tego, że wyglądał na taką poważną trzydziestkę, to miał ze sobą tą maskę Anonymous i no w sumie to samo w sobie może jeszcze nie jest tak do końca dziwne, aczkolwiek ja personalnie uważam, że Anonymous to jest tak trochę chujowy kostium na Halloween. W sensie wiecie, mamy jakiś tam piątek trzynastego, jakiegoś Jasona, Michaela, Freddy'ego, czy jakieś tam piętnaście innych postaci, które są po prostu tak w stu procentach kojarzone z Halloween, konkretnie z tym świętem, natomiast no Anonymous tak trochę nie za bardzo. Może ten ziomek po prostu nie zna się na maskach i w sumie to to jest, można byłoby powiedzieć, tylko okazało się jednak, że on postanowił przy tej kasjerce założyć tą maskę, kucnąć tak jakby pod kasą, w sensie wiecie, jak tak jest się koło kasy, to on tak kucnął pod kasą i postanowił po prostu przejść koło kasy. Chciał się wykraść ze sklepu i miał najwyraźniej coś w swoim plecaku. Okazało się, że niestety ten czujnik, a znaczy ten sklep miał czujniki, nie że ten czujnik miał sklep, bo to by tak jakby nie pasowało. No więc jego kurwa Sneak sto tak trochę nie zadziałał, ponieważ nie dość, że ten czujnik zaraz zaczął się kurwa wydzierać, że niestety ktoś coś ucie- e, ukradał ze sklepu, no to ta kasjerka jednak widziała, jak on kuca pod tą kasą i no wiedziała, co on robi. Poza tym później czujnik, później jakiś tam ochroniarz dobiegł, więc ta kasjerka nie musiała się nawet ruszyć z miejsca i okazało się jednak, że ta jego pseudomaska anonimowości jednak wcale nie jest taka anonimowa, ponieważ kto by pomyślał, i do tego trzeba co prawda pięćset I Q, że wystarczy tą maskę zdjąć i tak na dobrą sprawę mamy jego prawdziwą twarz pod tą maską. Później wystarczy z jego portfela wyciągnąć na przykład dowód osobisty i już wiemy, kim on jest i czy tam to naprawdę on jest, prawda? Okazało się w sumie, że ten jego pseudo Prank halloweenowy lub też ewentualnie, no, rozpacz, krzyk o pomoc i tak dalej mu po prostu nie wyszedł, ponieważ, no, złapali go dosyć szybko i w sumie jakoś dużo specjalnie to z tego nie zyskał. Ponieważ jego plecak oczywiście od razu opróżnili, okazało się, że chciał ukraść z tego sklepu jakąś paczkę kondonów, wiecie, tych takich pseudogumek, tak wie, wie, wiecie o co chodzi, żeby nie było jakichś tam niechcianych dzieci. No i tutaj po raz kolejny myślałem, że ja mam mentalne dwanaście lat, ale na dobrą sprawę, no, że tak powiem, taki wstyd przed kupowaniem ewentualnie jakichś gumek, to myślałem, że to się przerabiało w podstawówce, a nie mając ewentualne trzydzieści lat. No chociaż w sumie ja mu tego dowodu nie sprawdzałem, więc może równie dobrze miał po prostu dwanaście lat, tylko wyglądał jak takie czterdzieści, więc no może, no wiecie, cuda są różne, Czarnobyl był, więc to radiacja w powietrzu lata i w ogóle konspiracja i tak dalej, więc wszystko jest możliwe. Jednak za jego zajebisty wyczyn w ramach oczywiście Halloween dostał od, no, że tak powiem, szefostwa tego sklepu dożywotni order uśmiechu oraz zakaz wstępu do wszystkich sklepów tej marki, czyli no, powiem, warto było. Ile taka paczka gumek jest warta? Powiedzmy, no nie wiem, teraz będę tak strzelał, co prawda, bo na tych cenach się nie znam, ponieważ e, jedyne stosunki seksualne mam e, z, ze swoją kartą graficzną dla graczy, ponieważ tak, bo jestem, jestem graczem. No ale jak miałbym strzelać, no to takie pięć dolków. Natomiast pomyślmy sobie, ile jest warty taki, że tak powiem, no dożywotni zakaz wstępu do jakiegoś sklepu. Powiedziałbym, że to jest taki trochę collateral damage, co prawda to nie jest jedyny sklep na tej planecie, no ale jednak trochę siara, co nie? Wyobraźmy sobie, że ten typek mieszka gdzieś obok, no i teraz zamiast wyskoczyć sobie gdzieś rano po bułki, no bo ma przecież blisko, to będzie musiał jechać dwa miasta dalej, bo po prostu bliżej go już nie wpuszczą. Niestety spalił swoją przepustkę, no i trudno się mówi. No i tak się niestety kończy ta historyjka. Jaki jest morał z tego? Morał z tego jest taki, że jeżeli ktoś jest debilem, to nawet Halloween oraz maska Anonymous go nie ochroni niestety przed um, prawem i sprawiedliwością. Czy a ja, Prawo i Sprawiedliwość to czasami nie była ta partia polityczna w Polsce, a w sumie ja się na polskiej polityce nie znam, przysięgam, ja nie, nie popieram żadnej partii i nie wiem, o co chodzi, także nie bijcie mnie, nie? Zamiast bicia mnie możecie wejść na przykład w komentarze i napisać mi swoje historyjki halloweenowe. Jeżeli macie coś ciekawego, to może ewentualnie nagram o tym filmik, ponieważ skończyły mi się pomysły, dlatego będę kopiował od was lub po prostu sobie je poczytam z uśmiechem na ustach. Życzę wam również szczęśliwego Spooktobera i mam nadzieję, że podobała wam się historyjka. Jeżeli tak, to możecie to jakoś ocenić. No i w sumie mam nadzieję, że zobaczymy się pod następnym. Żegnam się z wami, ja czyli agis i cześć!
Yes.